Wiadomość z ostatniej chwili. Mamy niesamowitą informację dla Was dzisiaj na temat przybycia Kuna do naszej drużyny. Bądźcie czujni, ponieważ to informacja, która rozgrzeje wszystkich kibiców Legii Warszawa do czerwoności. Ale zanim wszystko Wam opowiem, mam małą prośbę. Jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem naszego kanału, zapisz się już teraz i nie przegap żadnych szczegółów na temat najnowszych wiadomości dotyczących Twojego ukochanego zespołu. Jestem pewien, że Ci się spodoba. No dobrze, moi przyjaciele, początek Kuna w Legii Warszawa można już uznać za sukces. Podczas obozu treningowego w Austrii błyszczał na boisku. I to nie tylko dobre występy przyciągnęły uwagę. Kun był gwiazdą w zwycięstwie dwa zero nad R B Salzburg w meczu towarzyskim, przyczyniając się do dwóch asyst przy golach drużyny z stolicy. Prawdziwe show! Według Roberta Podolińskiego, nowy zawodnik szybko dostosuje się do stylu gry Legii. Twierdzi, że Kun udowodnił w swojej karierze, że potrafi grać w piłkę, a jego powołanie do reprezentacji narodowej pokazało, że idzie we właściwym kierunku. Stawia wszystko na potencjał pomocnika i wierzy, że stanie się on ważną postacią w polskiej ekstraklasie. Teraz mam dla Was bardzo specjalną prośbę, jako prawdziwi pasjonaci Legii Warszawa. Zostawcie łapkę w górę teraz i pokażcie siłę naszego kibicowania w tym filmie. Razem rozprzestrzenimy pozytywną energię i wesprzemy naszą drużynę. No i jak tam, ekipa? Podoba wam się ta nowość? Jestem pewien, że tak. Teraz chcę zobaczyć komentarze eksplodujące od waszych opinii na temat transferu Patryka Kuna do Legii Warszawa. Interakcja i dzielenie się naszą pasją do piłki nożnej są mile widziane. I nie zapomnijcie, jeśli jeszcze nie jesteście subskrybentami naszego kanału, zapiszcie się już teraz i włączcie dzwonek, aby otrzymywać najnowsze informacje jako pierwsi. Dzięki, ekipa. Do następnego razu.